Laudetur. No to mamy wreszcie bezpośrednie działanie Rosji w charakterze sprawcy zamachu terrorystycznego, w którym mogło zgin- mogły zginąć dziesiątki czy setki ludzi. No tak, gdyby ten Intercity, który przyjechał sto pięćdziesiąt po uszkodzonej szynie, wykoleił się, mogła być jatka. Tylko ja powiem tak, zero zdziwienia. Mnie i tak dziwi to, że tak późno, że wcześniej nie zrobiono nic na torach kolejowych Rzeszów, Medyka, czy gdzie ona tam przekracza granicę. Proszę Państwa, my tu w Polsce zwracamy uwagę na własne sprawy, czyli hala targowa Marywilska, pożary, ale przypominam, niezależnie od zakłóceń ruchu lotniczego na Kastrup, w Norwegii, w Hamburgu, oni ro-, trochę ponad rok temu, to było na przełomie lata jesieni dwa tysiące dwudziestego czwartego, nadali w paczkach D H L masażery i inne produkty, w których zamontowane były działające, o-, odpalane, mm, drogą zdalną przesyłki o charakterze bomb zapalająco wybuchowych. One miały zapalić się, tam był magnes, o ile pamiętam, nad Atlantykiem. W samolotach i pasażerskich, i cargo. W masażerach je zamontowali, bo to pamiętam do tej pory. Pożary, które by spowodowały w samolotach nad Atlantykiem, no, mogło dojść do katastrof lotniczych, w których zginęłyby setki ludzi. Część z tego wybuchła i zapaliła się, o ile pamiętam, w Lipsku, w Birmingham. Część unieszkodliwili polscy, litewscy i niemieccy funkcjonariusze, brytyjscy zdaje się też. Więc to nie jest pierwsze działanie rosyjskiego, no bo tam oczywiście G R U stało za tym, to nie jest pierwsze działanie rosyjskiego wywiadu wojskowego, które mogło spowodować dziesiątki czy setki ofiar. Z tym, że my się skupiamy na Polsce. Ale teraz sprawa jest całkowicie jasna. O co, o co im chodzi? Osłabienie państwa infrastrukturalne, gospodarcze. Spójrzcie. Żeby osłabić państwo gospodarczo, naprawdę można użyć nietypowych metod. Jeżeli na przykład w pobliżu lotnisk będziemy regularnie puszczać po parę dronów, które nikogo nie zabiją, nie spowodują katastrofy. Natomiast ruch lotniczy będzie wstrzymywany na godziny, na dni. Przecież inwestorzy będą się z takiego państwa wycofywać. One się stanie, ono się stanie niewiarygodne i nieprzyjazne, jeżeli chodzi o transport. Jeżeli będziemy regularnie atakować system sterowania ruchem kolejowym, infrastrukturę kolejową, dokładnie to samo. Przecież taki kraj staje się krajem trudnym z punktu widzenia inwestora, który prowadzi tu działalność gospodarczą. Przecież można łatwo uderzyć w ten sposób w gospodarkę, nawet nie powodując ofiar śmiertelnych po stronie osób cywilnych. To pierwsze. Po drugie, sianie paniki, strachu i podziałów społecznych. A to im się wspaniale udaje. Przecież ja cały czas czytam jakieś absurdalne wpisy o tym, że tamten atak dronowy to sprawa Ukraińców, że ten być może to też sprawa Ukraińców, no bo Zełenskiemu chodzi o wciągnięcie Polski do wojny. A może i NATO też o to chodzi. Trolle z Ołgino produkują hurtowo. Jaka tania metoda, jaka skuteczna. A w Polsce i idioci zupełni, pożyteczni, nienachalni, powtarzają ten bełkot, sieją go dalej.
Są też i tacy jak niezawodny Janusz Korwin-Mikke, który już ironicznie stwierdza, że jego ekscelencja Włodzimierz Putin osobiście podłożył dwie bomby, a co jeśli ładunki były ukraińskie, a co jeśli były amerykańskie, co wtedy? Znaczy on w tonie ironicznym, że tak naprawdę nie wiadomo. Przecież dokładnie taki sam ton był różnych Warzechów, różnych Ziemkiewiczów i innych w poprzedniej sprawie, czyli sprawie dronowej, że tak naprawdę nie wiadomo, czy to Rosjanie, bo może Ukraińcy. I teraz, proszę Państwa, jak mówię, żadnego zdziwienia co do działań Rosji. Takie rzeczy, pożary, zatrucia wody, ataki dronowe, nic mnie tu nie zdziwi. Myślę, że trzeba oczekiwać tego coraz więcej, coraz więcej. No teraz mieliśmy serię ataków na bankowość elektroniczną w Polsce. Ataki, cyberataki na system sterowania koleją to jest już codzienność w tej chwili w Polsce. To jest tanie i to jest skuteczne. Zwerbowanie jakichś łebków czy półżulików, których potem zwyczajnie porzucą czy zostawią na pożarcie, nie jest też dla nich żadnym problemem. No proszę Państwa, co na to nasi prawi? Gdzie Kaczyński? Gdzie wódz Balbina? Przecież przed chwilą ostrzegał przed złymi Niemcami i Francuzami, którzy chcą nam odebrać państwo. To nie stanowi zagrożenia? No bo pytanie, czy za sprawą stoją Niemcy, Francuzi, ale jeśli Rosjanie, dlaczego nasz wspaniały mały wódz o niczym nie mówi? Gdzie Batyr? Przed chwilą z emfazą krzyczał, oni ten krzyk lubią, to mu po Dudzie zdaje się zostało, o pawiu i papudze, jaką jest Polska i że nigdy pod jego prezydenturą nie będzie. Czy ktoś, kto stoi choćby nominalnie na czele sił zbrojnych, nie powinien zabrać głosu w takiej sytuacji? Bo ja na razie mimo wszystko słyszałem tylko Tuska i powiem, że to, co mówił, było rozsądne, wyważone i celowe. A opóźnienie informacyjne? A wcale nie jestem pewien, czy nie było celowe. Akurat o tego typu sytuacjach niekoniecznie wszyscy powinni być informowani od razu i bez, bez żadnego opóźnienia. Jeżeli słyszymy wypowiedzi ze środowiska Batyra, jego czy, czy wreszcie pana Szefernakera czy Szachermachera, chciałoby się powiedzieć, to ja słyszę tylko narzekania o utrudnienie współpracy służb z Batyrem, służb specjalnych. Dziwne to wyrzekania, jeżeli kilka dni temu Batyr, nie wręczając nominacji na pierwszy stopień oficerski, no, utrudnia funkcjonowanie A B W, no, czyli służby, która chyba ma pierwszorzędne znaczenie z punktu widzenia sytuacji, w jakiej jest nasz kraj teraz. Więc kto tutaj ewentualnie utrudnia działanie służbom, chciałoby się zapytać. No i wreszcie, najdzielniejsi z dzielni chłopcy Bąkiewicza, gdzie jesteście, chciałoby się zapytać. Byliście tacy odważni przy kościołach, które to kościół były tak strasznie zagrożone przez kobiety, przy strajku kobiet. Byliście tacy odważni na granicy niemieckiej, kiedy żadnego zagrożenia nie było. Piersi dzielnie prężyliście do kamer telewizyjnych, do kamer internetowych. Chciałoby się powiedzieć, teraz możecie się wykazać. Ojczyzna rzeczywiście zagrożona. Tras kolejowych jest tysiące kilometrów. Bardzo byście się tutaj przydali. No ale może to nie będzie tak efektowne jak legitymowanie w jakichś pseudomundurach i udawanie policjantów przy przejściach granicznych na granicy zachodniej.
Sytuacja jest poważna, proszę Państwa. Nie wiemy, co Rosjanom we łbach. Nie wiemy, czy grozi wybuch rzeczywistej wojny. Ja bym się też szczerze mówiąc bardzo nie zdziwił, wbrew tym głosom, które mówią, że dwa, trzy, cztery lata. Przecież oni mogą też wykorzystać za jakiś czas, na przykład za rok efekt zaskoczenia, że NATO będzie liczyć, że muszą się przezbroić, przygotować. Oby, o, utinam falsus vaticim, obym był fałszywym prorokiem. I to by było dzisiaj na tyle. Ramen.